Trudno wybierać co gorsze, taki widok
Wszystko przeproś, że żyjesz!
czy żałosne zachowanie rówieśników.
Ja się nie ja też nie.
No przykre, po prostu jest przykre. To jest po prostu edukacja. To z domu musi być wyniesione.
Rodzice mający dzieci w tym wieku powinni na ten temat dużo rozmawiać, żeby dzieci reagowały, nie bały reagować się.
Ale skoro właściwej reakcji świadków zabrakło, reagują służby. Funkcjonariusze policji znają osoby widoczne na nagraniu.
Nikt tam nie udzielił pomocy tym uczennicom, a wręcz przeciwnie, wynikałoby z tego filmu, iż jak gdyby podsycali całą tą atmosferę. Zbierany jest materiał, przesłuchiwani są świadkowie. Dążymy do ustalenia okoliczności przebiegu zdarzenia.
Na razie wiadomo tyle. Uczennice zespołu szkół imienia Stefana Żeromskiego w Częstochowie pobiły się na chodniku przy szkolnym boisku. Urząd Miejski wyciąga wnioski. Zostanie przygotowana kampania przeciwko agresji w szkołach.
Obawiamy się, że takie sytuacje być może właśnie ze względu na pandemię, na wyłączenie szkół w okresie od marca do praktycznie do sierpnia bez kontaktów mogły spowodować, że ci młodzi ludzie czasami nie potrafią wrócić do tych właściwych relacji między sobą.
Samorząd uczniowski stanowczo potępia zachowanie nastolatek.
Całe zdarzenie, które miało miejsce na terenie boiska, godzi w dobre imię naszej szkoły. Mamy nadzieję, że osoby, które spowodowały zamieszanie, zostaną odpowiednio ukarane.
Osobną kwestią jest publikowanie takich nagrań bez zgody uczestników. Obserwatorzy również mogą zostać pociągnięci do odpowiedzialności.
To jest na pewno problem agresji, niestety także pewnej obojętności ze strony świadków. Te aspekty sprawy były przedmiotem rozmów z dyrekcją szkoły, która została poproszona o wyjaśnienia, a także dostała zalecenia bardziej ścisłego nadzoru nad bezpieczeństwem uczniów na terenie szkoły.
Takie działania najwyraźniej są potrzebne, mimo tego, że szkoła średnia to już prawie ludzie dorośli. Widocznie prawie czyni wielką różnicę. Zdaniem specjalistów social media eskalują przemoc rówieśniczą, dlatego pierwszą reakcją świadków było wyciągnięcie telefonu.
Przemoc jest coraz bardziej upowszechniana i pokazywana właśnie w internecie i jakby mająca za tym idące chęci oglądalności. I to jest ta kwestia jakby bardzo niebezpieczna, bo to jakby daje przyzwolenie takie trochę społeczne.
Śląskie Kuratorium Oświaty zostało poinformowane o incydencie w Częstochowie. Na dokumentację policyjnego postępowania czeka sąd rodzinny. Zuzanna Czyż, Aktualności.